Do końca wierzyłem i coś pięknego. To jest najmłodszy kibic. <laughs>
No sezon nie wykazywał tego, że, że tak wysoko zajdziemy. Co, co, co sądzisz o tym?
Znaczy, ja myślę, że trzeba wierzyć do końca. Tu nie chodzi o gwiazdy, tu chodzi o ambicje. I to, to był najważniejszy atut naszej drużyny. Ambicja.
Zmiana trenera pomogła drużynie?
Myślę, że tak. Spokój wprowadziła.
Jak kibic dzisiaj będzie świętował?
No, na razie jeszcze nie myślę o tym. Jutro dzień wolny, także będzie dobrze.
Szczęśliwego, tylko
Jak się, jak się czuje kibic yy, z brązowym medalistą w swoim mieście?
bardzo dobrze się czuję, jestem bardzo zadowolony z drużyny. Myślałem, że nic z tego nie będzie po tym pierwszym meczu tam. Myślałem, do czwartej kwarty mnie tak trzymali w napięciu, że nerwy, nerwy i jeszcze raz nerwy mnie trzymały. A tutaj dzisiaj, dzisiaj spokój, już na spokojnie żeśmy to...
Ale chyba cicho, ci, ale chyba cicho, spokojnie pan kibicował, skoro głos nie zdarty.
Oj, mam głos zdarty, dlatego oszczędzałem, bo poprzednie mecze niestety doprowadziły do tego, że mam co chwilę odnawia mi się właśnie krtań. <laughs> Także
Jak yy, będzie pan dzisiaj świętował to zwycięstwo?
w pracy <laughs> będę pracować, niestety muszę się udać do pracy, także przykro mi z tego powodu, ale
Czego, czego kibic A Z S-u życzy yy, no, zawodnikom?
zawodnikom zdrowia przede wszystkim, żeby w przyszłym sezonie poprawili ten wynik, zajęli przynajmniej drugie miejsce, ale marzymy oczywiście o złocie, prawda?
Kibica, jak się czuje po tym zwycięstwie?
No, prawie serce stoi, także to wspaniale, wspaniale. No, chyba lepiej nie można, nie można sobie tego wyobrazić. Super. Także e, nie bardzo, no ale zawsze człowiek jest optymistą.
Spodziewał się pan na początku sezonu?
Także trzeba, trzeba cały czas wierzyć w to, nie?
Czego pan życzy yy, drużynie swojej?
No mistrzostwa. <laughs> Mistrzostwa za rok.